1, Elo, tutaj Amus 01 i witam was w odcinku ze specjalnym gościem obok, już nie na... Ja, o Jezu, nie mogę się na niego patrzeć. No nieważne, już nie w Discordzie, tylko w realu. I ona się nazywa Kitty, to jest moja znajoma kuzynka. No nieważne, ona będzie po prostu... No nieważne, będzie po prostu uczestniczyć w odcinku. Nie wiem, co powiedzieć, ale nieważne. Od razu mam mówię, że mam Discorda, co pewno więcej ludzi pewnie wie o tym, ale no zapraszam na mojego Discorda. No. A Kitty, no Kitty, tak. Jak się podoba ten film? No dobrze, że dobrze. No nieważne, dobra. Mam taki piękny skin. Wąsaty skin. Dobra, zbieramy. Czy ja w ogóle mam... Dobra, mam włączony dźwięk. Tak, ustawię sobie go na 10, dobra. O Jezu, dobra. Lecimy. Ona nie jest w ogóle, ona nie gra w gry, więc dzisiaj ją zapoznamy z wieloma grami. Wiesz, co to jest Minecraft?
Tak.
To dobrze, tylko tyle wie. Minecraft, a wiesz, co to jest Fortnite?
Tak.
A wiesz, co to jest Among Us?
Tak.
A wiesz, co to jest Brawl Stars? A, graliśmy kiedyś w to.
No właśnie.
No niestety. A ty to dalej grasz? Dobrze, masz szczęście.
Ale miałam 4000!
No nie, jakiś...
Puchar.
Miałem 7000. No nie rozmawiajmy o kidowskiej grze. No i świetnie, jakiś kidos tutaj już przyszedł. Pewnie matka mu zabrała telefon, bo za dużo grał w... Aha, źle wybrałem. Za dużo grał w Fortnite. Teraz gra w Minecraft. Nieważne. Nie obrażajmy ludzi po ich zachowaniu. Dziękuję, a papie na głowie, że ulepszyłeś mój serwer. Dziękuję bardzo. Dobra, jedziemy na niego. Dan, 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 dan.
O nie, o nie, o nie.
Ale mocarz.
Hiu, hiu. Plup, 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 szybko, szybko, szybko.
No i my mówiliśmy, że to jest Kidos. W sumie ja tylko mówiłem. I jakby my jesteśmy w sumie już.
Oho.
No niestety tak się zdarza, no. Niechcący powiedzieliśmy, że on jest Kidosem, to tak się wymsknęło z głowy naszej.
No
No i tak. Nieważne.
nieważne.
No chodź, no chodź.
Wina tu.
No. O nie!
Bla.
Tak, let's go!
Bla, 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 bla.
Dobra, let's go, udało się. Let's go! It work. Co ty robisz? Bla, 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 coś takiego robisz. A skąd ja mam? Aha, bo on miał żółty beton. To będziemy grey, czyli szarzy, ale będziemy mieć żółtą obudowę. Jezu, myślałem, że coś tutaj jest. Dobra. Strolujemy ludzi, że ja. O nie! Dobra, jedziemy. <gasps> Ty! Mam 10 diamentów. Nie wiem, co mi to da, ale da mi coś, pewnie. Tutaj mi da właśnie. Do you understand English?
What?
No, no, no widzicie, nie, nawet nie rozumiem prostego zdania. English. Wiesz, co to jest English?
Tak.
Co to znaczy?
Angielski.
No dobrze, chociaż tyle. <laughs> Nie wiem, ona jest jakaś... Jak moja... Nie bij mnie! Jestem starszy od ciebie.
Ja jestem od ciebie starsza od 100 lat.
Czy... No świetnie. To pytał.
Ha. Ja.
No świetnie, że ty. No nieważne. Napiszcie, że czy w komentarzach, czy taka seria wam się podoba. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Nie wiem. Muszą zdecydować.
Brum.
Jesteś brum, wiesz. No i widzisz, przez siebie spadłem. Nie wiem, czy oni w ogóle cię słyszą. Bo mikrofon jest skierowany tylko na mnie. Zaraz zobaczymy nawet. Dobra. Nikt nas nie atakuje, jesteśmy prosami, kurde. Może nie idźmy tam jeszcze. Dobra, bieremy weapons. To. Kupmy może sobie jakąś nie, tarczę, tak, tarczę chcę mieć. Tu są 3 diamenty. Oczywiście tam nie pójdziemy, bo nie mam tam dostępu. Nie mam VIPa. Uff, już myślałem. Dobra, ile kosztuje żelazny miecz? Znaczy armor. 12 diamentów. Ej, może... Ej, zbieramy na no fall damage buty.
What?
No nieważne. Ona nie rozumie, więc może nawet nie mówmy lepiej nic po angliszu. O, to kupmy. O nie! O nie, najgorzej. Jakiś German. A dobra, myślałam, że to jest jakiś German. Wiecie co? Pójdźmy sobie dla bezpieczeństwa. Ty, został tylko jeden team. Teraz zobaczmy, gdzie nas po... Świetnie. No, nie tam! A, bo to chyba... To na przykład ja bym chciał tam. No debil.
No co? Autobridger. Nie śmiej się. Znaczy dobra, możesz się śmiać, ale nie. Ale głośniej jak się śmiejesz. Bardzo dobrze. Nie, nie, nie. Ej ty, chyba zebraliśmy już na diament, na armor. <gasps> Tak, mamy! I to gówno wywalamy. Nie, dobra.
O my God.
Dobra. Jak chcecie jakieś poradniki, jak być takim prosem jak ja, to piszcie w komentarzach.
Na pewno.
Ty, ono już diamentowe. <laughs> Ono już ma diamentowe. Jestem. Gdzie tutaj by pójść? Co ty robisz? No nie, idzie już. No, please. O nie!
O Jezus Maria. Boże, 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 nie, nie, nie.
No to jest jakiś pros.
Loloko. Koloko.
<laughs> Ty, jeszcze mam szansę. Znaczy w sumie nie mam szansy.
Smak.
Ale. Jesteś...
Miłości.
Gaz, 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 one stepy na... O nie. O nie.
O no.
On miał perłę, wiesz co jest perła? O, ty, on jeszcze nie zabił mnie. Ale on jest naprawdę jakiś głupi? Oh no, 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 no. I say no, no, no. O ty, on ma chyba tam ender perłę. Tylko to...
No to kup sobie.
Nie mogę, nie mam pieniędzy, jestem biedny. Te, jeszcze mam bilet na ucieczkę.
Masz 35 zł.
Jeszcze mam bilet na ucieczkę. Blocks, Autobridger.
O, on już idzie.
A! Come on. Tak!
Bla, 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 bla.
Let's go.
Let's go.
On mnie śledzi? Dobra, on mnie nie śledzi. Wiem, że to jest bardzo złe, co ja teraz robię, ale no, trzeba się ratować.
Trzeba się ratować.
On jest... Dobra, wiecie co? Ja się ukryję gdzieś.
No. I know.
No.
Jest.
No. Bo... O nie, co ja robię? Dobra, on jest głupi chyba bardzo. Ale emocji, dreszczyk emocji.
Jezu, szybko, szybko.
Co ja robię? Co ja zrobiłem? No nie. Ale drugie miejsce, drugie miejsce. Dobra, ile to już się nagrywa? Zaraz zobaczymy, jeśli to już nagrywa. Nagrywa się to już 10 minut. Dobra, jeszcze na... Gdzie ja jestem? Halo! A, jak to?
Co? No, jeszcze jedna runda i koniec.
Dobra.
Bo te... Nawet nie wiem, czy cię słychać. Oni nawet chyba nie wiedzą, że ty tutaj istniejesz. Mów coś głośniej, bo...
Hello, widzowie! To ja!
No.
Ktoś!
Kitty się nazywa.
Ktoś tam.
No tak, jesteś ktoś tam. Ktoś, jesteś ktosiowo, tak. Dobra.
<laughs> Na pewno będziesz miał milion wyświetleń.
To już będziemy prosiami. Prosiami teraz będziemy. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję.
<laughs> Co?
Jesteś ty, wiesz? To jesteś ty. Jezus, ja się powoli. No nie! Mamy jakiegoś, nie wiem, Linka, Zeldę. Tak, mamy jakiegoś Linka, o Jezu.
Wiesz, na co zbieram? Pieniądze?
No.
Na Nintendo.
Na które? Na Lighta?
Nie.
Na zwykłe?
No.
A nie na to najnowsze?
Jakie? OLED?
No jaki... Ty jesteś... Wiesz co, ty jesteś chyba Jula.
Co?
Ty jesteś ole, ledy, wiesz? No na jakie ole? No jakie order się chyba to nazywa, co nie?
<laughs> Nie.
No to czemu nie zbierasz na tamto? Tylko 200 zł więcej kosztuje.
2000?
Nie dwie... Nintendo Switch kosztuje 1500, a to kosztuje 1700.
Mhm.
Jak mi pamięć nie myli.
Nie. Light kosztuje 1000.
Nie, Lite kosztuje 900... Tak, w sumie te, masz rację.
No właśnie, i teraz kto tu ma rację?
Ale wiesz, że Lite jest gorsza.
No wiem.
Jezu.
To jest brzydkie.
Jakie brzydkie! Ja mam Lite'a. Nie, no dobra, nie mam Lite'a. Mam Nintendo Switch normalny.
No właśnie.
Teraz z dwóch stron ten pros idzie, ale bridge'uje. God Bridge'a robi normalnie. I drugi, Link jakiś tam jest. Nawet nie mogę...
O, już idzie cię załatwić.
<laughs> O, nie idzie. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Wideo. Jasne. Nie, nie, nie. Pole widzenia. O tak, 1000. Kurwa, co to?
<laughs>
Co się stało z moim screenem? Nie! Nie, nie, nie chcę tego.
To się naprawdę nagrywa?
Tak, to się naprawdę... Uuu, to jest o wiele lepsze. No dawaj, dawaj. Dawaj, pokonaj mnie. Nie, no dobra. Damy jakieś 50%. O. O, dobra, jest chyba normalnie. Nie, jeszcze trochę. Bo to było 60, wiesz?
O! Aha. Ja nic nie widziałam.
O. No dobra, 60 i 40%. No w sumie, czemu tutaj czekamy? Atakujmy go.
No.
Ututurat. Esuturat. Dobra. Armor. Dobra. Oh my god.
O Boże, Boże, Boże. Boże, Boże, Boże. I
Tak! <gasps> No nic, no gówno miał. No gówno, tylko śnieżki są fajne. Ile w ogóle kosztują śnieżki?
$5.
Te śnieżki kosztują jednego emeralda! Co to? Co jest? <gasps> Tak, to kupię. Co ja właśnie zrobiłem? Co ja właśnie zrobiłem? Co ty robisz?
Co ja robię?
Nic.
Aha, będę miał milion wyświetleń.
Nieważne. Miejmy nadzieję, że subskrypcji milion, a nie wyświetleń. W sumie wyświetlenia też są fajne.
Nie, onio. No, no, no.
Przeraszasz mnie przez chwilę.
Wiem.
Ty, ja zostałem tylko. I niebiescy. O, tam jest jakiś niebieski.
To dziewczyna.
Co to jest?
Gdzie dziewczyna?
On jest jakiś kamper. On jest kamper. Okej, dobra, już nie jest kamper.
To ona dziewczyna czy chłopak? Szybko, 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 szybko. Jeszcze góra.
O, dobra.
Tak, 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 tak. Boże święty.
Co ja robię?
Boże, Boże, Boże święty, Boże święty.
Ale dobra, ale jak teraz on spadnie, jak zrobię jakiegoś faila, to wygramy to znowu. Znaczy, tak, znowu. Uff, ale ekscytujący filmik normalnie.
Właśnie. Będziesz miał 20 milionów.
20 milionów, taka nadliż.
Łapek w górę! Zostawiajcie! Łapki w górę.
Jezu! Miejmy nadzieję, że wam się to O! Czekajcie, czy ja mogę grać na padzie? A nie, bo ja kablem. To nie, nie mogę jednak.
Czemu?
No bo nie działa. Moje krzesło się zepsuło, świetnie. Zaraz co się dzieje, jak tak się odpiorę. Widzisz? Zepsuło się. Przez ciebie.
No jak to?
<laughs> Nie. No chyba mnie szuka. Jest taki na tyle głupi, że aż nie wie, gdzie jestem.
Elo, elo, 3, 2, 0.
3, 2, 0.
<laughs>
Lukuturat. Czemu wszędzie jest tylko jeden diamond? Gdzie ja pójdę do jego bazy i zabiję go? Zamorduję. Nie no, w sumie nie ma go. Ale... Aha, bo on idzie teraz do mojej bazy. Świetnie. Muszę sobie rozliczyć to w sumie. Nie, nie.
A to jego, wiesz?
Tak, to jest jego. Dobra, kupuję to. To jest bardziej się opłaca. Dobra.
Teraz czekamy tutaj po prostu. Wygraliśmy. Swet. Dobra, dziękuję. Czemu? Czemu mnie nie ma na podium? Aha, bo to ja jestem. Tylko nie widać mnie. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Pożegnaj się.
Pa, pa!
Dziękuję. Do widzenia. Pa!